Witam Was serdecznie, kochani, w nowym filmie. Słuchajcie, dzisiaj wspólnie zrobimy kalendarz adwentowy dla mojej siostry. To jest trzynastolatka. Ja już takie kalendarze dla niej robiłam kilka razy. No i teraz sobie dla niej właśnie ponownie będę wykorzystywać ten kalendarz, ponieważ on jest, słuchajcie, duży. To jest kalendarz z Look Fantastic, który mi został jeszcze z dwóch lat temu. Tutaj mamy takie dosyć spore szufladki, natomiast to, co się nie zmieści, oczywiście będę musiała zapakować w papier, więc jeśli jesteście ciekawi moich pomysłów, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Tutaj mam karton z dobrociami, najróżniejsze gumy, żelki, mnóstwo, słuchajcie, słodyczy i nie tylko. I tutaj mam tą całą resztę, e, więc zaczniemy sobie od pierwszego okienka. Tutaj w ogóle są takie bibułki. Ja te bibułki też może właśnie w nie będę owijać jakieś tam prezenty. E, I słuchajcie, w pierwszym okienku na przykład będą te Maltesers. To są e, Maltesers, takie reniferki z Deals e, za chyba sześć złotych. Tam jest ich kilka sztuk, więc takie coś znajdzie w pierwszym okienku. Hops, leci do środka. Teraz słuchajcie, dwójeczka, gdzie... O, tu jest dwójeczka. Tutaj, słuchajcie, napiszę karteczkę. Mam taki blok, e, z którego hmm, może coś tutaj wytnę, jakąś taką małą karteczkę, na której właśnie będzie numerek. Na przykład wezmę może tą. I tutaj, słuchajcie, wytniemy sobie to. O, nierówno ucięłam. Na pół. I tu, słuchajcie, napiszemy e, właśnie numerek dwa. I napiszę też dekorujemy pokój. I to będzie, słuchajcie, w dwójeczce. No i właśnie mm, jako prezent tutaj będą, słuchajcie, ozdoby do dekorowania pokoju. I to, słuchajcie, kupiłam w Kiku. Zobaczcie. To są takie choinki, które się błyszczą. Dwie choineczki z brokatem. Bardzo ładne. I do tego, słuchajcie, w ogóle na pewno myślicie, dlaczego to jest czarne, no bo ona ma pokój gamerski, więc ona chciała mieć czarne ozdoby. Zobaczcie, do tego taki renifer też czarny. Więc to naprawdę, słuchajcie, myślę, że będzie wyglądało rewelacyjnie razem. Więc to, słuchajcie, będzie w okienku numer dwa. Dobra, lecimy dalej. E, teraz tak, trójeczka. Gdzie jesteś, trójeczko? Tu jest trójeczka. No i tu, słuchajcie, przydałoby się włożyć coś małego. Może, słuchajcie, wezmę te bałwanki. To są takie bałwanki e, też z Dealsa. I słuchajcie, one są z takim właśnie kremem, które można wyjadać łyżeczkami. I tutaj, słuchajcie, może włożę jej dwa te bananki do środka.
O tak. A te dwa pozostałe zostawimy też na później. Więc trójeczkę mamy gotową. Teraz słuchajcie, czwórka. Czwórka już jest duża, więc tutaj będę mogła zapakować coś większego. Tak myślę, słuchajcie, te papcie tutaj się raczej nie zmieszczą. Czy się zmieszczą? No zmieściły się. Dobra, to załóżmy, że tutaj będą te papcie. Dobra. No i teraz piątka. E, w piątce, słuchajcie, może będzie kula do kąpieli, bo ona jest właśnie taka mała, więc tutaj się idealnie zmieści. I do tej, słuchajcie, kuli sobie dołożymy może jakieś przysmaki. Tutaj mam takie różne gumy, więc na przykład załóżmy, że te gumy tutaj odpakuję. O, zobaczcie. I taką gumę do środka sobie włożymy. To są takie, wiecie, gumy jak z mojego dzieciństwa, takie huby buby, coś w tym stylu, na, na, na takiej taśmie. I zobaczcie, taki zestaw myślę, że fajnie, bo i coś słodkiego, i coś do kąpieli. Dobra, weszło. <laughs> Lecimy dalej. Szósteczka. Szósteczka też, słuchajcie, jest um, mniejsza. Więc tu na przykład weźmiemy sobie to Popping Candy. To są takie słodycze, to akurat kupiłam w Tigerze. I znowu, żeby nie było zbyt nudno, to może otworzymy sobie te gumy, albo słuchajcie, mam jeszcze frutellę. Ta frutella jest fajna, bo tutaj mamy takie smaki ogrodu. Tak się nazywa Garden Fruits, na przykład malina, gruszka, jabłko i... E, jak to się nazywa? Ech, zawsze zapominam, słuchajcie. Ale okej, to może po prostu otwórzmy sobie tą mm, frutellę. I tutaj, słuchajcie, zobaczcie, będzie to razem. To i to. I taki, takie okienko mamy gotowe. Dobra, i teraz słuchajcie, siódemeczka. Pora na siódemkę. I teraz, żeby było troszeczkę więcej wariacji, bo już były słodycze, to teraz słuchajcie, bomb, e, bombka chciałam powiedzieć. Mgiełka z Bath and Body Works, to jest zapach świąteczny waniliowy i on bardzo ładnie pachnie. Ja słuchajcie, tu popsikam. Tak, to jest bardzo ładny zapach, więc e, na pewno mojej siostrze się spodoba. Ona też w zeszłym roku ode mnie dostała takie mgiełki z Bath and Body Works. E, tamte było akurat o zapachu Candy Apple, takie słodkie jabłko i te same zapachy właśnie są w tym roku, słuchajcie, dostępne. Więc to tutaj e, wędruje do środka. No i teraz ósemka. Ósemka znowu jest, słuchajcie, mniejsza, więc znowu tutaj coś mniejszego będzie trzeba wymyśleć.
Nie wiem. O, może to. Ona to, słuchajcie, bardzo lubi. To jest taki brain licker, to jest taki roller na język, który po prostu ma tam jakiś smak e, taki słodko-kwaśny i on tak właśnie fajnie na języku się roluje. Więc ona to bardzo lubi, bo już miała to kilka razy. A zawsze mi to każe kupować, jak jestem na przykład w Dealsie albo w Action. E, w kolejnym mm, tutaj, słuchajcie, może włożę karteczkę i złożymy sobie taki domek. Zobaczcie, to jest taki domek właśnie z Pepco. To są takie elementy z pianki i to właśnie można sobie tak złożyć i zobaczcie, jak on w ogóle ładnie tutaj wygląda w całości. To było za osiem złotych. Myślę, że to jest właśnie świetny pomysł na prezent dla jakiegoś dziecka. Więc znowu, słuchajcie, karteczka i piszemy ósemka. Um, znajdź to w mojej szufladzie. Będzie musiała szukać w moich szufladach, to będzie schowane, więc myślę, że też fajny element zabawy. Więc tak, ósemeczkę mamy go, dziewiątka to była, przepraszam. Czy ja tam napisałam dziewiątka? Nie, napisałam ósemka. Dobra, jest poprawione na dziewiątkę. <laughs> Okej, i teraz słuchajcie, musiałam się, słuchajcie, ubrać, bo jest mi trochę zimno, ale lecimy dalej. Teraz dziesiątka, słuchajcie, dziesiątka jest dużym okienkiem, więc tutaj by się przydało coś większego, na przykład te takisy. Ja wiem, że to będzie jej ukochane okienko, już to wiem z góry. Mam nadzieję, że one tutaj się w ogóle, słuchajcie, zmieszczą. Dobra, zmieściły się idealnie, więc super. I hops, wędrujesz do środka. No i jedenastka, słuchajcie, znowu jest mniejsza, więc tutaj może włożę jej te dwa bałwanki. To są, to są bałwanki z tego, z tej firmy Cadbury, one są bardzo dobre. One też są z Dealz, więc tutaj będą te bałwanki. I żeby nie było też tak mega smutno, to może otworzymy te gumy. To są gumy z Primark. One były przy kasie w Primark. No jednak nożyczki muszą mi tutaj pomóc. Ops. I takie, słuchajcie, gumy tutaj powędrują do środka. Więc okienko, w ogóle jak one ładnie pachną, bo teraz właśnie poczułam ten zapach, słuchajcie. Bardzo ładny zapach. Ehm, dwunastka. To, słuchajcie, jest połowa okien, połowa kalendarza. Więc tutaj może włożymy karteczkę i tam znajdzie, słuchajcie, taki napój. Ona bardzo lubi te napoje. To są napoje z Kika. Ja wzięłam takie dwie sztuki. Wzięłam też taki o smaku Coca-Coli, yy, więc no yy, na pewno się ucieszy, bo to akurat kupiła raz w Niemczech i ona nie wiedziała, że to jest w Polsce, a ja to, słuchajcie, znalazłam w Polsce, więc na pewno też będzie w szoku. Yy, no i tutaj znowu karteczka Napiszemy sobie coś i napiszemy sobie odpakuj mnie. To będzie normalnie zapakowane w papier. Dołożę jej też buźkę uśmiechniętą. Więc dwunastka jest gotowa. I teraz pora na trzynastkę. Trzynastka, słuchajcie, znowu jest mała. I tutaj myślę, że mogę jej dać te długopisy. To są długopisy z e, Primark, e, z znakiem Zodiaku. To jest akurat znak Zodiaku rak. Takie dwa długopisy z takimi charmsami. E, fajne. W ogóle w Primarku była cała taka sekcja z znakami Zodiaku. Zobaczcie, na styk. <laughs> Nie zmieszczą się, więc będę to musiała też zapakować. Więc też tutaj zostawimy karteczkę trzynaście i odpakuj mnie. Gryzmole, ale doczyta się spokojnie. <laughs> Teraz czternastka. To słuchajcie, tutaj może zapakujemy te żelki. To są żelki z Lidla, takie w kształcie choinek. To są w ogóle żelki wegańskie, ale myślę, że będą i tak dobre. Więc tutaj sobie one wejdą grzecznie. Zmieszczą się. No, tak na styk. Więc proszę, są żelki. Tutaj wystają, trzeba to ukryć. O, jest ok. Piętnastka. Gdzie jesteś, piętnastko? Piętnastka jest taka płaska, słuchajcie. Więc tutaj by się przydało włożyć coś płaskiego, ale czy ja mam taką płaską rzecz? Nie wiem, może ten roller, czy on tutaj się zmieści? Sprawdźmy. Tak, tutaj on się, słuchajcie, zmieści idealnie, więc tutaj włożę ten roller. To jest taki roller Coca-Colowy z Teddy to było. No i do tego znowu dołożę jej coś, żeby nie było smutno. <laughs> To znowu dołożę jej, słuchajcie, te gumy, więc weźmiemy sobie kolejny smak tej gumy. Proszę. I hops, jest zapakowane. Szesnastka, w końcu coś dużego, więc teraz tutaj możemy trochę bardziej poszaleć. I tutaj, słuchajcie, włożę te słodycze z Tigera. To są takie fasolki w takich fajnych opakowaniach, w kształcie właśnie, wyglądają jak one jak prezenty, więc to jest super. Zmieściło się, więc dobrze. Hops. W siedemnastce, słuchajcie, będą te bałwanki, bo w sumie dawno ich już nie było, więc od razu je tutaj zapakujemy. No i znowu e, jakieś gumy, te frutelle na przykład do środka. Okienko gotowe. E, osiemnastka.
Teraz słuchajcie, co mi tutaj zostało. Mam coś takiego. Nie wiem, czy to teraz jej dać. Dobra, to dajmy to jej teraz może. Albo nie, wiecie co? E, bo nie było w sumie dawno takich właśnie cukiereczków. To weźmiemy sobie te z Aero. To są, to jest taka edycja właśnie na zimę. Tutaj one się, one się idealnie zmieszczą. Zobaczcie. Idealnie na wymiar wchodzą. Więc to tutaj będzie jak znalazł. Ops, jest. Teraz dziewiętnastka. Słuchajcie, ja mam zawsze problem z szukaniem tych numerów, nie wiem czemu. No jak Boga kocham, nie... No tu jest. Chciałam powiedzieć, że jak Boga kocham, nie widzę dziewiętnastki. <laughs> Czy to tutaj się... Ale nie, w sumie nie, bo cukierki już były. A, no i słuchajcie, właśnie pierniczki, bo będziemy to dekorować, więc przydałoby się to na krótko przed Wigilią udekorować, więc może tutaj jest dla nich właściwe miejsce. Więc znowu słuchajcie, karteczka i sobie coś napiszemy. Jaki to był numerek? dziewiętnaście. dziewiętnaście. Robimy pierniczki. No myślę, że to będzie duża frajda dla niej. Więc dziewiętnastka już gotowa. Um, już słuchajcie, mnie nogi bolą od tego siedzenia po turecku. Dwudziestka. Ale co tutaj nam jeszcze zostało? Bo to już będzie w tym właśnie okienku. To w ogóle będzie razem z tymi jeszcze pisakami, więc to będę musiała zapakować. Chociaż słuchajcie, może to tutaj bym zmieściła w sumie. Zobaczcie, wchodzi w miarę. A te pierniczki po prostu, wiecie, zapakowałabym e, oddzielnie. E, no i e, tak, myślę, że to jest najlepszy pomysł <laughs> dla, dla tego okienka. E, teraz dwudziestka. Co tu nam jeszcze zostało? Słuchajcie, no w, w końcu muszę te um, napoje zapakować gdzieś. Które teraz zobaczyłam, ile tutaj jest, słuchajcie, brokatu od, od tej choinki, bo ona się naprawdę strasznie sypie. E, dobra, więc teraz to picie będzie. To jest e, taki spray na język o smaku e, cytryny. E, to kupiłam w Kiku. Więc proszę, dwadzieścia. Znajdź mnie w szufladzie z zapachami. Zobaczymy, czy będzie wiedziała, jaką szufladę chodzi, czy chodzi o szufladę z perfumami, czy chodzi o szufladę z woskami. <laughs> Będzie musiała znaleźć. Niestety nie ma tak łatwo, moja siostro.
E, więc to już mamy. dwadzieścia jeden to, słuchajcie, będą te cukierki z Cadbury. Ja tutaj w ogóle je musiałam spiąć spinaczami, bo one się otwarły, więc nie chciałam, żeby coś tam uciekło ze środka. To są znowu cukierki z Dealz. W Dealzie w ogóle jest naprawdę masa tych, słuchajcie, świątecznych e, słodyczy. Także naprawdę można się tam obkupić. Teraz pora na dwadzieścia dwa. Tutaj znowu będzie takie picie. Mm, I do tego picia dołożymy kolejną gumę. Proszę. Ona te gumy lubi. I tutaj jeszcze będzie karteczka. Na tej karteczce napiszemy dwadzieścia dwa. Odpakuj mnie i serduszko. Tu w ogóle, słuchajcie, stwierdziłam, że to picie mi jeszcze jedno zostało, więc miałaby dwa pod rząd praktycznie, że więc stwierdziłam, że to będzie w dziewiątce, a w tym dwadzieścia trzy właśnie będzie ten domek, słuchajcie. Ten domek będzie w dwadzieścia trzy. Tak będzie o wiele lepiej, jeśli chodzi o kolejność, więc znowu dwadzieścia trzy. I mm, robimy domek z piernika. W okienku dwudziestym czwartym, czyli wigilijnym, będzie taka LEDowa głowa. Ona jest, słuchajcie, z Ikei. Tutaj mamy na przykład pokazane, że na niej możemy trzymać jakieś tam opaski, em, okulary, czapki. E, właśnie ona jest dla gamerów, żeby trzymać na niej też słuchawki. Więc em, taka głowa właśnie będzie takim głównym prezentem e, w tym kalendarzu, ale i tak wiem, że taki sy, słuchajcie, wygrają. No i słuchajcie, zostało nam dwadzieścia pięć. Tutaj mam różne takie bibułki. E, tych bibułek w sumie nie wykorzystałam, ale może to po prostu później jeszcze, wiecie, pochowam te bibułki, te wszystkie mniejsze prezenty. E, no i tutaj fajnie by było, gdyby znalazło się kilka rzeczy. Też oczywiście będzie karteczka em, z takimi podziękowaniami, że dziękuję Ci, że em, mnie odpakowałaś. Wiecie, o co chodzi. Takie zwieńczenie całego kalendarza. E, te gumy też tutaj dołożymy. Hopsa. Tu też będą takie patyczki z czekoladą, które można sobie zamoczyć w gorącym mleku na przykład. One są akurat z Action. Tutaj nam się idealnie zmieszczą. I teraz słuchajcie, wybiorę jakąś karteczkę. Ta mi się podoba, z takim złotem. Ten w ogóle blok jest, słuchajcie, z Action. Oni mają sporo takich właśnie bloków fajnych. I tutaj, słuchajcie, napiszemy: dziękuję Ci, że mnie otwierałaś przez dwadzieścia pięć dni. Życzę Ci wspaniałych świąt.
Oraz zaskakującego nowego roku. W ogóle te życzenia powinny być przed dwudziestym czwartym okienkiem. No ale trudno. No moje, słuchajcie, pismo pozostawia wiele do życzenia, ale co tam. Liczy się gest, prawda? Składamy karteluszkę i wkładamy ją tutaj. O, może tak. I dwadzieścia piąte okienko gotowe. No i tym, słuchajcie, sposobem dobrnęliśmy do końca kalendarza. E, teraz spakujemy te prezenty. Do spakowania ich użyję takie papiery. Ten jest, słuchajcie, z Pepco, te dwa są z Action, to jest taka bardziej folia, e, w którą właśnie możemy owinąć jakieś nieregularne kształty. No i zaczniemy sobie od tych pić. Muszę je poowijać w kształty cukierków. Tak będzie, słuchajcie, to wyglądało najlepiej. Więc teraz to wszystko razem zrobimy. Zobaczcie, zawijamy to w ten sposób. Taka folia jest fajna, no bo tutaj każde zagięcie i tak będzie ładnie wyglądało. I teraz to obwiążemy z dwóch stron taką kokardą. Teraz też te boki będę musiała poprzycinać, bo są zdecydowanie za długie. Teraz użyję tych naklejek z Pepco, aby napisać te numerki. One są w ogóle fajne, słuchajcie, bo one mają dzwoneczki. Tutaj się ściąga tą folię zabezpieczającą. No i tutaj będzie numerek dziewięć. No i zobaczcie, takie cukieraszki, naprawdę to fajnie wygląda. I teraz lecimy dalej, teraz zapakujemy te mm, długopisy. Tutaj sobie podkleimy taśmą. O, i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. I teraz ten domek tutaj to muszę zagiąć z tyłu, żeby mi to nie przeszkadzało w pakowaniu. dwadzieścia trzy. Gotowe. No i te, słuchajcie, ozdoby zapakuję w jakiś karton za chwilę, żeby to się nic nie poniszczyło, bo ta choinka jednak bardzo mocno się pruszy, obsypuje tym brokatem, więc zaraz to wszystko zapakuję w jakiś karton. No i słuchajcie, gotowy kalendarz zapakowany jest bardzo ciężki, naprawdę e, troszeczkę on waży. No i tutaj mam te wszystkie prezenty, mm, te właśnie takie, no powiedzmy Christmas crackers, tak to można nazwać, tak się prezentują. Tutaj też są te. No i e, tą głowę, słuchajcie, muszę jeszcze zapakować razem z tymi ozdobami, bo tego już na filmie nie zrobiłam, ale też na pewno na vlogach będziecie mogli zobaczyć właśnie reakcję mojej siostry, jak jej się to wszystko podoba, więc słuchajcie, możemy teraz wspólnie obstawić, jakie będzie najlepsze okienko dla niej. Ja obstawiam, że to będą takisy, ta głowa na drugim miejscu, e, więc no jestem bardzo ciekawa, czy mi się uda, e, udało strzelić, czy nie. Ale wydaje mi się, że znam moją siostrę na tyle, że, że wiem, że to faktycznie będzie jej faworytem.
Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną w tym robieniu kalendarza wspólnie dla mojej siostry. W przyszłym roku też na pewno będę robić jakiś kalendarz, także może zrobimy sobie z tego taką tradycję. Co roku będziemy robić kalendarz. Ja miałam, słuchajcie, naprawdę mnóstwo frajdy z kupowania tych rzeczy i właśnie zrobienia tego kalendarza. To jest taki, wiecie, kalendarz troszeczkę droższy, ponieważ tutaj faktycznie um, ponad trzysta złotych to wszystko mnie wyniosło. Natomiast taki kalendarz też można zrobić o wiele taniej, czyli na przykład za pięćdziesiąt złotych, ze sto. Wtedy faktycznie można powkładać same jakieś tam, wiecie, drobne słodycze. Ja tutaj zrobiłam jakby na wypasy ten kalendarz, bo bardzo kocham moją siostrę i bardzo lubię, jak ona się cieszy. A więc to wszystko, słuchajcie, już mnie strasznie bolą nogi, bo przez około czterdzieści minut siedziałam po turecku, ale udało się to zrobić, jestem bardzo zadowolona, także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!